Nie będę z gościem rozmawiał i on zaprosił mnie na, na rowery. Wiecie, to jest taka śmieszna anegdota, ale Bóg przez rowery łamał moje serce i ja byłem takim zarozumiałym cwaniakiem, któremu wydawało się, że ma wszystko. Jurek zaprosił mnie na rower. Jechaliśmy na tych rowerach, ja mówiłem sobie, no to pokażę mu, jak się na rowerze jeździ. Wsiadłem na ten rower, nie mogłem go dogonić, on wcale się nie męczył, nie pedałował po prostu tak powolutku. Ja nie mogłem go dogonić, on się odwracał, ja miałem zadyszkę i wtedy pierwszy raz zacząłem się wzruszać. Mówiłem, kurczę, co się ze mną dzieje? Mówię, nie mogę dogonić jakiegoś tam leszczyka na rowerze. On się tylko odwracał, uśmiechał się do mnie, mówi, chodź, chodź, spokojnie, ja się wcale nie śpieszę. A ja już jechałem ostatkiem sił po prostu i już miałem prawie zawał serca. I kiedy dojechaliśmy na miejsce, on zszedł uśmiechnięty i mówi do mnie, no i jak tam, wszystko dobrze? I ja już ostatkiem sił mówię, tak, tak, dobrze, ale a w głębi mnie wszystko płakało, już nie miałem siły po prostu, już wiedziałem, że, że nie tędy droga. I było w nim coś takiego, taka, taka miłość, takie szczęście, którego mi brakowało. Ja tego bardzo chciałem. Po latach zrozumiałem, że w Biblii jest napisane to, co, po czym poznają nas inni ludzie, ludzi wierzących, którzy kochają Boga, to jest miłość wzajemna. Ta, tą, którą miał Jezus w sobie. I, i poszedłem za Jurkiem, ale, ale, ale to zło mnie znowu zaczęło wciągać. Koledzy ze świata zaczęli mnie wyciągać. Okradłem Jurka, yy, zwyzywałem, odszedłem do świata i okradłem później tatę, siostrę. Stanąłem na samym dnie, tata mnie wymeldował z domu, już byłem bezdomny. Lekarze stwierdzili, że mam początki schizofrenii paranoidalnej. I stałem na, na, na jednej z rozpraw sądowych o, o, o kradzieże. I pamiętam słowa sędziego, który powiedział do mnie: Makowski, jeśli jeszcze raz się tu spotkamy, pójdziesz siedzieć do kryminału, to będzie twój koniec. I to był ostateczny moment, kiedy ja wyszedłem na ulicę. Ja popłakałem się, ja powiedziałem, Boże, ja już nie umiem żyć. Później dowiedziałem się o tym, że jednego z moich kolegów podpalili żywcem, polali go benzyną, miał żonę i dziecko. Zamordowali go. Drugiego, który też był taki ambitny, dumny, kopnęli w brzuch, dostał krwotok wewnętrzny, nie zgłosił się na pogotowie, zmarł. Moja przyjaciółka Kasia w klubie nocnym, będąc na super imprezie na dyskotece, wzięła jakiś narkotyk, który uderzył w jej układ nerwowy, dostała padaczki, ochroniarze śmiali się z niej. Ona miała padaczkę, stroboskop uderzył jej raz, drugi, trzeci, atak po ataku, oni się z niej śmiali i umarła mając dziewiętnaście lat. I zacząłem zadawać Bogu pytania, mówię, co tutaj się dzieje tak naprawdę? Mówię, czym jest życie? Mówię. Ja mówię, Panie, przecież marzyłem, żeby być Twoim bohaterem kiedyś, żeby zdobywać wielkie rzeczy, mówię, a umieram jak, jak, jak przegrany, mówię. I wołałem do Boga i Bóg zaczął stawiać konkretnych ludzi na mojej drodze, którzy zaczęli mnie pchać do przodu. I trafiłem na szkołę, miałem wtedy zawodówkę skończoną i bałem się, że już nie skończę żadnej szkoły i pojechałem do, do Łodzi, do szkoły, wiecie, i tam spotkałem pana dyrektora, który powiedział: Makowski, nie wiem dlaczego, ale mam cię wpuścić do tej szkoły bez egzaminów. Zaczniesz pierwszy rok w naszej szkole, nie będziesz zdawał żadnych egzaminów. Jeśli nie zdasz pierwszego roku, to koniec, okej. Ja zacząłem się uczyć, nie miałem gdzie mieszkać wtedy i, i ten pan dyrektor powiedział, tutaj obok mnie jest bursa. Tam mieszkają młodzi uczniowie, jeśli chciałbyś, to idź zapytaj pani dyrektor, może cię przyjmie. Ja poszedłem do niej, powiedziałem, pani dyrektor, ja nie mam gdzie mieszkać. Pan dyrektor przyjął mnie do szkoły.
Tata wyrzucił mnie z domu. Ona powiedziała, okej, mieszkaj w moim akademiku. Ja mówię, ale ja nie mam pieniędzy. Ona mówi, to, to będziesz mi remontował pokoje, to jest technikum budowlane, więc będziesz remontował mi pokoje. Czasami jako ludzie oczekujemy, że Pan Bóg przyjdzie z błyskiem, nagle. Jesteśmy tak szybcy dzisiaj, że traktujemy Pana Boga jak Carrefour albo jak jakiś e, supermarket. Traktujemy Go tak rzeczowo, przychodzimy, mówimy daj mi to, daj mi to, a nie umiemy czekać. I, i Bóg zaczął pokazywać mi, że On jest. On będzie kształtował moje życie, jeśli ja nauczę się czekać. Dostałem miejsce w, w bursie, ale nie umiałem radzić sobie z, z moimi emocjami. Okradałem ludzi na, tej, na terenie tej bursy, kradłem im telefony. I, i, i strasznie płakałem, nie umiałem sobie z tym poradzić. I ktoś mnie poszedł do pani dyrektor, powiedział, że tam, gdzie się pojawi, coś ginie. I ona zaprosiła mnie na rozmowę i powiedziała, nie obchodzi mnie, czy kradniesz, czy nie. Nie pytam o to. Jest w tobie źródło, które nigdy nie wyschnie, jeśli tylko potrafisz je znaleźć. Możesz być innym człowiekiem. Już nigdy nic więcej nie ukradłem. To był taki moment, kiedy po raz kolejny wiedziałem, że ktoś dał mi szansę i wiedziałem, że to był Bóg w postaci pani dyrektor, która powiedziała, Dobromir, ja daję ci szansę, idź. Ja przestałem kraść. Ja miałem problemy jeszcze wtedy z marihuaną, z narkotykami. Nie radziłem sobie, musiałem ćpać. I, i, i pamiętam taki moment, kiedy nie radziłem sobie, ćpałem, szukałem jakiegoś odzwierciedlenia w, w narkotykach i któregoś dnia powiedziałem, Panie, uwolniłeś mnie ze złodziejstwa. Proszę Cię, uwolnij mnie z narkotyków. Uklęknąłem, trzymałem się słowa jak kotwicy, brałem Ewangelię i w Ewangelii jest napisane, że jeśli ktoś jest w Chrystusie nowym, jest stworzeniem. Stare przeminęło, a to wszystko staje się nowe. Drugi Koryntian pięć siedemnaście. Ja zacząłem to powtarzać. Panie, ja już nie chcę brać narkotyków. One zniszczyły mi życie. Ludzie śmiali się ze mnie. Moi znajomi, moi koledzy mówili, zwariowałeś, uwierzyłeś w Jezusa. Naprawdę masz schizofrenię. Ale ja wiedziałem, że ja mogę być zdrowy. I widziałem, jak narkotyki odchodzą od mojego życia, jak Bóg jednego dnia zabrał całą, całe pragnienie ćpania amfetaminy. Wszystkie objawy amfetaminy zabrał. Nie miałem problemów z amfetaminą już. O... Jednego dnia wiedziałem, że jestem wolny. Tylko człowiek, który spotyka Boga na swojej drodze, jest w stanie powiedzieć, jestem wolny, bo wiem, że Bóg zabrał, bo On czyni wszystko nowym. On stworzył moje serce i On jest w stanie stworzyć wszystko na nowo. On jest w stanie uzdrowić. Terapeuci, psycholodzy tego nie wytłumaczą, ale Bóg może zrobić takie rzeczy. I później miałem problem z marihuaną, nie umiałem się skupić. I spotkałem panią od polskiego, kochana pani polonistka, pani Elżbieta Pietrza, która powiedziała mi, Makowski, będę cię tak szlifowała, aż zaczniesz czytać i nauczysz się skupiać swój umysł. Ja zacząłem czytać lektury, rozkochałem się w lekturach, kłóciłem się z nią o potop, o ludzi bezdomnych, o doktora Tomasza Judyma. Irytowało mnie, że młodzi Polacy nie chcą znać literatury, która w rzeczywistości jest piękna, która odzwierciedla wiele wielkich prawd naszego narodu. Zaczęła ożywać moja, moja kultura osobista, zacząłem żyć i wierzyć w to, że, że to wszystko ma sens. Debatowałem z panią na temat Kmicica, który miał trzy etapy swojego życia. Ja, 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 ona mówiła, ty jesteś takim Kmicicem, Makowski, i ty, i ty masz takie serce i ty możesz być innym człowiekiem. Ja głęboko w to wierzyłem, że można żyć.
I mówiłem moim kolegom, i już się nie wstydziłem Ewangelii o Jezusie Chrystusie, bo komu wiele darowano, ten wiele miłuje. I, i, i któregoś dnia dowiedziałem się, że moja mama popełniła samobójstwo i że owocem tego jest to, że rozwaliło jej wątrobę, leży na ojomie w stanie krytycznym, na toksykologii i Bóg już wtedy zmieniał moje serce. Ja pojechałem do mojej mamy, ona leżała w stanie krytycznym, dostała zapaści. Ja klęknąłem w szpitalu i wbrew komentarzy ludzi, pamiętam, jak mówiłem: Boże, nieważne co się stało, ja chcę wybaczyć mojej mamie, bo tylko wtedy będę mógł poznać prawdziwie, co znaczy kochać drugiego człowieka. I moja mama leżała w stanie krytycznym, jako kobieta, która przepiła całe swoje życie. Obraz mamy, który miałem, to obraz, który stał pod sklepem. Moja mama stała pod sklepem z, z drobnymi lokalnymi pijaczkami, piła alkohol, zapijała się i żebrała ode mnie, mówiła: Dobrek, masz na wino? Ja klęknąłem przy niej i powiedziałem: daj mi jej powiedzieć chociaż raz w życiu, że ją kocham. Tylko to ma dla mnie dzisiaj znaczenie. Lekarze przychodzili i mówili: Panie Makowski, ona nawet nie słyszy, ona umrze. Ja powiedziałem: mój Bóg jest Bogiem nadziei. Jeśli On da mi łaskę, żebym się z nią spotkał, to ja będę w to wierzył. I na drugi dzień moja mama odzyskała przytomność. Była świadoma, cierpiała, ale powiedziała mi taką rzecz. Mówi: Dobrek, nie udało mi się. Przepraszam cię, że mi się nie udało. Bardzo chciałam być inna, ale koleje losu w moim życiu spowodowały, że nie dałam rady. Ja całe życie oskarżałem mamę i dzisiaj tak wielu ludzi oskarża swoich bliskich, bo piją, bo popełniają błędy. Ale Bóg niesie cały ciężar każdego człowieka. Jeśli nie znasz przeszłości człowieka, który cierpi, ponosi klęski życiowe, nie oceniaj go, bo to tak jakbyś oceniał Boga, bo Bóg mierzy się z każdym bagażem człowieka. Nie ma bagażu, którego nie uniósł Bóg. I Jezus wziął każdy grzech, każdy ciężar na krzyż. Ja wtedy zacząłem widzieć, że moja mama nie chciała być złym człowiekiem. Nie udało jej się, ale nie mam prawa jej oceniać. I modlimy się czasami taką modlitwą Ojcze Nasz i tam jest takie piękne słowo: i wybacz nam, jak i my wybaczamy naszym winowajcom. Bóg wybaczy tylko wtedy, jeśli my wybaczymy naszym winowajcom. Ja zrozumiałem, że aby iść dalej w moim życiu, aby rozwijać się i kiedyś być właściwym ojcem, muszę wybaczyć moim rodzicom. Muszę pozwolić, aby łaska przebaczenia weszła do mojego serca. I trzymałem mamę za rękę, wiecie? I mówię: mama, jeszcze pójdziemy do sklepu, zobaczysz, będę takim synem, że nauczę cię grać w piłę i pokopiemy jeszcze. A ona mówiła: dobra, jak ja odchodzę, to jest koniec. Mój czas minął. Mama odeszła, ja w tym samym czasie dowiedziałem się, że mój tata dostał udaru mózgu. Tata, którego tak kochałem, wiecie, tata mi spuścił niejednokrotnie takie lanie, takie manto po pijaku. Ja go zawsze kochałem, bo ja widziałem, jak on cierpi, będąc niewidomym człowiekiem. I pamiętam, że po jednej z takich, kiedy dowiedziałem się, że jest po udarze mózgu, pojechałem do szpitala i ten twardy mężczyzna niewidomy leżał w pieluszce, sparaliżowana lewa strona. Obraz, który kruszy serce chyba każdego człowieka, jeżeli widzimy tam bliskiego człowieka jeszcze. Widziałem, jak siostry przychodziły z taką pogardą obok mojego taty. Ja pamiętam, jak myłem mojego tatę i, i tuliłem go, mówiłem do Boga: nie zabieraj mi go, proszę cię, to jest jedyna osoba, na której dzisiaj mi zależy. I usłyszałem taki głos: nie bój się, bo ja już się o niego troszczę.
I tato zmarł rok temu. Odszedł, zapił się. Wielu ludzi mówiło o żul, pijak, bo tak łatwo przychodzą nam takie słowa. Ale kiedy siedziałem nad jego grobem, pytałem, Boże, dlaczego tak się stało? Bóg odpowiedział mi jedną rzecz. Dobromir, zabiła go samotność i krzyż innych ludzi, gwoździe innych ludzi, bo dzisiaj tak łatwo jest wziąć kamień i rzucić w drugiego człowieka. I, i mojego tatę złamało to, że on był niewidomy. Popełnił wiele błędów, z którymi nie umiał sobie poradzić. I krytyka innych ludzi zaprowadziła go do miejsca, w którym sobie nie radził i pił alkohol. I powiem taką rzecz. Wielokrotnie byłem świadkiem, wiecie, nawet tata, mój tata nawet po, po, po tym udarze pił alkohol dalej. I było wiele takich przypadków, kiedy w nocy byłem z nim w domu, on pił, załatwiał się pod siebie, ja go myłem, brałem go do wanny, on znowu się załatwiał pod siebie i tak trzy razy albo cztery razy w nocy. I mówiłem, kiedy ty go zmienisz, mówię, kiedy usłyszę ducha pokuty w jego życiu, kiedy zobaczę, jak on płacze. I któregoś dnia przyjechałem do domu i on płakał, wiecie, i zobaczyłem w nim małego chłopca. I on mówi, i, i pamiętam, jak mój tata płakał, mówił, zabrałeś mi wszystko, zabrałeś mi wzrok, zabrałeś mi żonę, zabrałeś mi zdrowie. Ilu z ludzi dzisiaj obarcza Pana Boga wszystkim, co najgorsze. Żyją w zgorzkniałości, nie są w stanie sobie poradzić. Żyją w samotności. Obok ciebie, w, w twoim domu jest wielu ludzi samotnych, którzy umierają w samotności, na wózkach, o kulach, nie radzą sobie. Mają problem i taki był mój tato. Miał dziadka, który strasznie go bił, ojca, który był majorem Wojska Polskiego. Przeżycia z, wo- z wojny zrujnowały mu emocje. Lał mojego tatę, był poru- mój tata był porównywany zawsze jako ten najgorszy. Jego brat, wujek Zbyszek, zawsze był super. I to zrujnowało emocje mojego taty. On nie umiał być innym tatą dla mnie. Ja obdarzyłem mojego tatę ogromną miłością i ja kochałem go. I kiedy odszedł, płakałem bardzo. Do dzisiaj bardzo za nim tęsknię i dzisiaj będę miał przyjemność zarapować dla was taki utwór o rodzicach, o tym, abyście czcili swoich rodziców. Głównie do młodych ludzi o tym mówię, abyście szanowali ojca i mamę. Póki ich macie, bo ich dni są policzone i przyjdą dni, kiedy zabraknie ich wam, tak jak mi zabrakło mojego ojca pijaka. Zabrakło mi mojego taty pijaka, bo rodzic jakim jest, takim jest, ale jest twoim rodzicem. Jeśli ty dzisiaj wyprzesz się swoich rodziców i będziesz się ich wstydził, to chcę ci powiedzieć jedną rzecz. Przyjdzie czas i ciebie też będą wstydzili się w życiu. Dlatego, że co człowiek sieje, to zbierał będzie. Ja nie wstydzę się mojego taty. Miał problem, ale wiele rzeczy cudownych mi dał. Niejednokrotnie przyszedł do mnie, dał mi rękę, podciągnął mnie z narkotyków. Dzięki niemu nie wylądowałem w kryminale. Powiem wam tą anegdotę. Kiedy wpadłem w największe problemy, zacząłem już kraść i już zrobiłem wiele złych rzeczy. Miałem iść na dołku, zamknięty miałem być w kryminale. Mój tata zadzwonił.
Dowiedziałem się o tym wiele miesięcy później. On był tak dumny, że nigdy mi tego nie powiedział. Powiedziała mi o tym policja i później prokurator, że ojciec zadzwonił i powiedział, że jest niewidomy i że potrzebuje mojej opieki. Chociaż nie mieszkałem z nim, okradłem go. On zadzwonił i powiedział, że potrzebuje mojej opieki, żeby mnie nie zamykali. Prosił ich. Ten ojciec bandyta. Po jego śmierci napisałem taki utwór dla niego, dla taty. On będzie na mojej płycie, którą obecnie robię. Dedykuję go mojemu, mojemu tacie i mojej mamie. Najważniejszą rzeczą, jaką dali ci rodzice, to jest życie. To jest błogosławieństwo dla ciebie. To jest to, że dzisiaj możesz być. Cokolwiek wydarzyło się złego później, albo to wybaczysz, albo będziesz żył w zgorzkniałości jako samotny człowiek. Nie zrobisz kroku dalej. Ja wybaczyłem rodzicom i miałem cudownych rodziców. Kocham moją mamę, kocham mojego tatę. Jestem cudowny, że miałem takich rodziców. Dziękuję im, bo wiele się od nich nauczyłem. Mama nigdy mnie nie przytuliła, ale jedna chwila w szpitalu dała mi więcej niż, niż tych błędów, które napełniła. Naprawiła je. Bóg to naprawił, bo On odwraca wszystko ku dobremu, bo On jest w stanie wszystko obrócić ku dobremu. I dzisiaj spotykam wielu młodych ludzi, którzy mówią na ojca stary, na mamę stara. Spotykam wielu ludzi, którzy pokłócili się z rodzicami albo z kimś tam o, o drobnostki i mówią, nie chcę ich znać, nie chcę ich znać. Jak smutną postawą jest taka postawa serca. Chyba chciałbym ci powiedzieć, zaświadczyć tutaj, że jeśli nie wybaczysz, będziesz żył w zgorzkniałości, będziesz nieszczęśliwym człowiekiem. Bóg ma przebaczenie. Jeśli zawołasz z głębi serca i pozwolisz przebaczyć, będziesz żył w błogosławieństwie Bożym. Nie ma lepszej łaski dla człowieka, jak oddać serce Jezusowi i przebaczyć. Tak jak Bóg nam przebacza. I wiecie, i kolejną etapem mojego życia było to, że ja bardzo bałem się iść na studia. W mojej głowie zakodowane było to, że ja jestem do niczego. W domu dziecka mówili mi, Makowski, ty nawet zawodówki nie skończysz. Więc ja żyłem z takim strachem, bo tak jak powiedziałem na początku, co siejesz w swoich domach młodym ludziom,